Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa. Zbliża się czternasta niedziela zwykła i chcemy podzielić się z Wami refleksjami dotyczącymi tekstów liturgicznych, które Kościół Święty przygotował nam na ten dzień. A przed mikrofonami dzisiaj
Ksiądz Maciej Galle.
Anna Harmata.
i Roman Harmata. Mamy dzisiaj piękny tekst ewangeliczny, w którym Jezus mówi: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój, nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo i moje brzemię lekkie. Kim są te osoby prostego serca, które tutaj nazywamy prostaczkami, a tak naprawdę chodzi o pokorne osoby, hmm. które mają serce jak dziecko? Jakie to mają być dyspozycje, abyśmy mogli się identyfikować z tą właśnie grupą?
W pierwszym rzędzie tam jest użyty taki termin grecki nepios, prawda? Czyli najpierw oznacza nepios dziecko. I to takie w pierwszym stadium rozwoju, jeśli można tak powiedzieć, w fazie rozwoju. Czyli to dziecko, które jeszcze samo nie potrafi za siebie decydować, rozumować dobrze, odczytać rzeczywistości, ale które jest pełne ufności, prawda? Pełne radości. I wie dobrze, że rodzic chce dla niego jak najlepiej, nie? Ten pojmuje tę tajemnicę, przyjmuje po prostu z całym sercem, nie kalkulując, nie osądzając, czy, czy rzeczywiście to jest prawda, czy nie. Przyjmuje, bo ufa, że tak jest, że to jest prawda. Mając to na uwadze, myślę, że jakoś, przynajmniej mówię o sobie, no ta niedziela mnie osobiście prowokuje do tego, żeby zadać pytanie w związku z tym, czym jest mądrość. Czym jest ta prawdziwa mądrość, a przede wszystkim czym jest mądrość w języku Biblii, prawda? Kto to jest mądry w języku Biblii? Bo tu jest, zakryłeś się przed mądrymi i roztropnymi, objawiłeś się prostaczkom. Znowu to tłumaczenie jest takie niefortunne, nie? Bo tu znowuż ta mądrość, o której tu Pan Jezus mówi, nie jest mądrością tą biblijną. Ona jest bardziej właśnie przypisana, jak się przekonamy za chwilę, tym prostaczkom. Czyli ta mądrość biblijna nie, ma niewiele do czynienia z inteligencją, czy nawet powiedzmy z wykształceniem, z wiedzą techniczną, wiedzą poznawczą, empiryczną, naukową. To nie tędy droga.
Mądrość serca.
Dokładnie. Więc tak sobie myślę, że dzisiaj, szczególnie kiedy mamy do czynienia z takim Ja to nazywam swoistym kultem wiedzy i nauki. Naprawdę w wielu miejscach, dziedzinach życia społecznego, kulturowego, niestety również religijnego, stawia się naukę jako bożka, jakiegoś bożka na piedestale. No drodzy, nie wiem jak wy, ale moje odczucie na przykład w, w czasie tego nieszczęścia, które miało miejsce dosyć niedawno, nie będę go określał, no w wielu miejscach czy plakatach widziałem napisy strzykawki i podpis nauka nas zbawi. Science will save us. Powiem wam szczerze, że głęboko mnie te słowa, no, dotknęły. Bardzo głęboko. To nie są żarty. I dzisiaj, kiedy widzimy taki wszechobecny autorytet nauki, to to pytanie, czym jest prawdziwa mądrość, wydaje się tym bardziej ważnym. Tym bardziej, że w każdej dziedzinie chce się zaprowadzić ten porządek naukowej wiedzy i niestety ta intymna przestrzeń życia duchowego nie jest od tego też wolna. Coraz bardziej gdzieś to tam wchodzi z pazurami. Człowiek jakby chciał wszystko ogarnąć, nad wszystkim panować, nad wszystkim mieć kontrolę. I nawet zauważcie, że w takim kontekście Pana Boga stawia się pod ścianą, Pana Boga się przywołuje do tablicy i w wielu momentach i miejscach nawet słyszymy pytania, czy w ogóle Bóg istnieje. A jeżeli istnieje, to czy jego istnienie zgadza się z nauką? Potwierdzenia żądamy. Myślę, że absurdalność takiej postawy no, nie da się w ogóle nawet określić. Więc zastanówmy się, myślę, bo głupota wielu oświeconych ludzi, ja powiem tak, oświeconych wedle kategorii tego świata, czy myślicieli, która jest również szeroko wprowadzana nawet w życiu politycznym. Przecież wszyscy jesteśmy tego świadkami. Czy to w Unii Europejskiej, czy nawet tu w kraju, gdzie żyjemy. To widzimy. Decyzje, które są jednego dnia autorytatywnie podejmowane, drugiego dnia odwoływane, prawda, ale już tak, żeby się nie przyznać do błędu, więc najlepiej po prostu przemilczeć i udać, że nic się nie stało. Więc ta głupota tych oświeconych myślicieli, która jest szeroko wprowadzana na naszych oczach, jest po prostu ewidentna. Więc też można by odwrócić sprawę i powiedzieć sobie, śmiało postawić pytanie, dlaczego nauka staje się czasem jedynie parawanem dla głupoty? Bo tak jest, że nauką się zastawia głupotę. Swoje po prostu bezsensowne wybory. Dlaczego często właśnie ludzie prości? To jest to, do czego dążę i tu na chwilę przystanę. Dlaczego ludzie prości, niewykształceni, bo to jest właśnie ci bardziej nepios, którzy nie mają wielkich studiów pokończonych, a z którymi się rozmawia, są o wiele mądrzejsi, roztropniejsi niejednokrotnie niż wielcy naukowcy tego świata. To jest dla mnie niepojęte. Ja na przykład mówię o swojej babci. Niewiele klas pokończonych. To byli ludzie tak niezwykle mądrzy, przenikliwi, potrafiący odczytywać znaki czasu, co Bóg mówi, jak duch komunikuje, że to było niesamowite. Ale takich ludzi chce słuchać, chce się z nimi przebywać. Zobaczcie, że nas ciągnie w kompletnie innym kierunku. O co w tym wszystkim chodzi?
Ja przynajmniej mam takie doświadczenie, bo były takie sytuacje, kiedy osoby uważające się za wykształcone odrzucały na przykład fakt zaistnienia cudu. Cud jest zjawiskiem czy wydarzeniem, które nauka nie jest w stanie w jakikolwiek sposób wytłumaczyć. Prawda? Na przykład zjawisko lewitacji, czy jakiekolwiek inne zjawisko, które Pan Bóg swoją mocą w życiu świętych wielokrotnie potwierdzał.
A ci ludzie odrzucają taką możliwość, mówiąc, że wątpimy, że w ogóle to zaistniało. Albo Kościół sobie wymyślił jakiś tam przykład po to, żeby potwierdzić swoją własną postawę. Odrzucają coś, co dla nas w Kościele jest nadprzyrodzonym potwierdzeniem świętości danego świętego. A więc to nie jest rzecz błaha. Również mamy do czynienia z cudami eucharystycznymi. Pan Bóg w historii Kościoła wielokrotnie potwierdzał swoją obecność, a nawet szczególnie w stosunku do takich osób, które miały wątpiące serca. I znowu ten świat nauki odrzuca takie cuda, które Pan Bóg potwierdza, prawda? Pokazuje nam w Kościele. Ale tutaj jednocześnie mamy to następne stwierdzenie, że błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. A więc to ciągle jest sprawa serca. Bo tak jak mamy przykład sytuacji z Abrahamem i Łazarzem, że nawet gdyby ktoś z umarłych przyszedł, dalej nie uwierzą. Albo mieli ochotę zabić i Łazarza, i Jezusa, mimo że byli świadkami wielu cudów, które Jezus dokonał, wielu uzdrowień, wskrzeszeń. Mimo wszystko pycha była mocniejsza niż empiryczne zjawisko cudu, na które mieli okazję popatrzeć.
Mhm.
I tu się okazuje, że jednak ta siła naszej pychy, to, to, to odrzucenie Boga, ten upór trwania właśnie w swoim własnym przeświadczeniu, czasem podparty i nauką, może spowodować odejście od wiary i odrzucenie faktu, że Bóg potwierdził swoją obecność.
Dlatego w drugim czytaniu czytam jak gdyby kontynuację z niedzieli trzynastej, gdzie słyszymy, jeżeli będziecie uśmiercać popędy ciała, będziecie żyli. Czyli to nasze widzenie ograniczone, ograniczone zmysłami, a Pan Bóg wykracza ponad to. I dlatego człowiek i nauka nie jest w stanie objąć Pana Boga i nigdy tego w stanie nie będzie mogła zrobić. Jeżeli doświadcza, widzi, człowiek swoimi możliwościami nie może tego zbadać ani dotknąć, może się tylko uniżyć. To Pan Jezus mówi. Dlatego te pokorne serca są w stanie zrozumieć.
Ale myślę właśnie, że dokładnie, ale myślę właśnie, że, bo tu trzeba być uczciwym, wśród i naukowców, i, i naprawdę wielkich ludzi tego świata, potężnie wykształconych i tak dalej, są tacy ludzie również. Nie? I to widać w ich postawie. Niejednokrotnie też i z tym się spotkałem, gdzie w pewnym doświadczeniu, prawda, poznawczym, innym, naukowym, dążeniu do tego poznania, no spotyka się z jakąś konkretną ścianą, gdzie przed którą pokornie zdejmuje kapelusz i mówi: dalej nie jestem w stanie pójść z możliwościami, które na tym etapie jako człowiek posiadam i które daje mi też nauka. Prawda? Czyli tu znowu nie pycha, ale pokora, nie? Ja myślę, że to jest to. I to, co tutaj słyszę od was, to jest właśnie to. Zadaliśmy to pytanie, czym jest prawdziwa mądrość, dlaczego tak jest, postawiłem te pytania wcześniej i precyzyjnie właśnie myślę, że dzieje się tak dlatego, że mądrość to jest o wiele bardziej sprawa serca niż rozumu. I to jest mądrość biblijna. Bo w ogóle w, w myśli semantyce biblijnej człowiek nie myśli rozumem, człowiek myśli sercem. Patrzcie, jakie to jest mądre. Nie mamy takich powiedzeń, miej serce i patrzaj w serce.
Nie jest to najważniejsze, co jest widoczne dla oczu, ale to, co dzieje się w sercu ludzkim, a Bóg ma tam wstęp. I właśnie o to chodzi. Wejść w te intymne miejsce, tą sferę przestrzeni, w której jest Bóg i tam uczyć się od Niego i Jego sposobu myślenia. I to jest właśnie to. Czyli mądrość to nie kwestia rozumu, ile bardziej serca, która całkowicie polega na otwarciu się naprawdę w jej pełni, a nie ogranicza się tylko do jej intelektualnego wymiaru. Prawda w pełni. Znowu wracamy do czego? Cośmy mówili w zeszłym tygodniu. Nadprzyrodzony sposób myślenia, patrzenia, działania. Mądrość polega na skupianiu się i wsłuchaniu, ale też słuchaniu sercem. Nie słuchaj uszami, słuchaj sercem. Starajmy się słuchać sercem bardziej niż uszami. Przez uszy wchodzi nam dźwięk, ale serce powinno rozumować, rozeznawać, słuchać, podejmować decyzje. Serce. I nie ma, nie ma w niej, zobaczcie, w tej mądrości, żadnej żądzy władania nad czymś albo nad kimś. Nie ma. Nie ma żądzy kontrolowania wszystkiego i wszystkich, rozumienia wszystkiego i wszystkich. Jest daleko idąca pokora, która się uniża, to co pani Ania powiedziała, przed tajemnicą i chce z tą tajemnicą obcować, od niej się uczyć, współpracować. Czyli nasza droga do mądrości polega na pokornym słuchaniu głosu jedynego mądrego, czyli Boga. Pokorne słuchanie głosu jedynego mądrego, mądrego z dużej litery, czyli Boga. Dlatego Pan Jezus dzisiaj mówi, że prawdziwej mądrości trzeba się uczyć w pokorze serca. Nie ma innej drogi. W pokorze serca. Kiedy, myślę, pójdziemy za tą radą Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, to też doświadczymy, że wcale nagle, nieraz było to moim też doświadczeniem, myślę, że waszym również, nagle dochodzisz do wniosku, że wcale nie musisz nad wszystkim panować, wcale nie musisz wszystkiego wiedzieć, wcale nie musisz wszystkiego, jak to się mówi dzisiaj, ogarniać, bo ten świat nas do tego zmusza. Zauważcie, w jakim my świecie żyjemy. Ty wszystko musisz ogarnąć, tu, tu musisz kontrolować, tu. Nie, nie da się, po prostu się nie da. Nie wszystko musisz wiedzieć, nie wszystko musisz rozumieć, nie wszystko musisz poznać, nie wszystkiego musisz doświadczyć, nie wszystko musisz wiedzieć, żeby żyć. A ten świat odwraca ten porządek. On nam mówi, że żeby żyć, to właśnie to trzeba robić. Nie! A mądrość Boża mówi wcale nie. Żeby prawdziwie żyć, wcale nie musisz tego. I wtedy mamy w sercu pokój, w sercu mamy radość i tak naprawdę one nam pozwalają się cieszyć życiem. Czyli koniec końców zadałem to pytanie i <laughs> tak sobie odpowiadam teraz na nie. Mądrym jest ten, mądrym może tak, nie jest ten, kto wiele wie, ale mądrym jest ten, kto potrafi prawdziwie żyć.
I tutaj jeszcze dodam te słowa. Wszystko przekazał mi Ojciec mój, nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Czyli tym właśnie pokornego serca.
Pyszne tego nie pojmie za żadne skarby.
A święty Paweł jeszcze nam doda, że mamy żyć nie według ciała, lecz według ducha.
Duch.
A potem, kiedy tłumaczy Jezus przypowieść o siewcy, ma jeszcze, jest jeszcze jedno takie stwierdzenie, że nie zrozumieli sercem, nie nawrócili się, dlatego nie mogłem ich uzdrowić. Prawda? Tutaj jeszcze raz wracamy, potwierdzenie, że Jezus mówi o rozumieniu sercem.
Serce.
Drodzy Państwo, i tym już kończymy dzisiejszą naszą audycję. Poprosimy księdza o błogosławieństwo.
Takiego rozumienia byśmy wszyscy sobie życzyli, prawda? Drogim Państwu również. Niech nam Pan Bóg na ten trud i walkę błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.